Czy wiesz, że możesz zaoszczędzić nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent podatku od dziedziczenia? Jak wiemy, w Hiszpanii, w zależności też od Comunidad Autónoma, czyli odpowiednika województwa, te podatki od dziedziczenia są różne, ale można zaoszczędzić nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent takiego podatku i chronić się od zapłacenia innego podatku, który nazywa się plusvalía. Nie może tej nieruchomości kupić osoba prywatna. Tę nieruchomość musi kupić coś w rodzaju fundacji rodzinnej. Tak jak w Polsce są tutaj takie rozwiązania, które pomagają oszczędzić sporo na podatku od dziedziczenia. Zastrzegam, że wartość nieruchomości powinna być dosyć wysoka, czyli mówimy tutaj pół miliona euro. Możemy już się zastanowić, czy takie rozwiązanie będzie miało sens. Chętnie przeprowadzimy analizę przed zakupem. To ważne. Zanim kupicie, skontaktujcie się z nami, zrobimy analizę i zobaczymy, czy da się uniknąć na przyszłość podatków od dziedziczenia.